Cześć, z tej strony Ormando, witam was serdecznie. Tak jak widzicie w tytule, dziękuję za nominację dla Maxiora z kanału Gramofon. <laughs> Dziękuję albo nie dziękuję. To wy mu nie podziękujecie pewnie po tym, co usłyszycie, no ale co, trzeba podjąć wyzwanie i po prostu. I tyle. Jedziemy z koksem. Wstałem dzisiaj rano, dzień wygląda wciąż tak samo na boisku, nawet nie gra Atalanta Bergamo, niczym łódzki żul. Podnoszę się z łóżka, kromka chleba, jajecznica, córka z rana kręci nosem, a ja myślę, jak bardzo stęskniłem się za Heliosem. Trochę cofam się w rozwoju, ciągle latam po pokoju, myślę, jak ją tu zabawić, aby jakoś czas ten zabić. Slalom między butelkami czy meduza z odnóżami, takie akcje z dziewczynami, na spacerze ciągle w maskach. Sprawia więcej mi radochy niż pracy słuchać fochy. Pora zmienić priorytety, odkryć wszystkie te sekrety. Życie to nie Gwiezdne Wojny, chociaż Hayden tak przystojny, Disney nie jest dla mnie hojny. Niczym Jabba na kanapie wieczorami ciągle chrapie. Czasem zgadam się z kumplami, postrzelamy AWP-ami. O wolności w naszych czasach co najwyżej po aliasach. Czasy nie są zbyt miłe, bo trzymają cię na siłę. Miasta ciągle wyludnione, chociaż biedry ciągle czczone. Niczym Ellie wraz z Joelem nie liczymy na zbyt wiele. Po obiedzie oglądamy Pokemony. Tych stworów jest już z 2 miliony. Żona pewnie ciągle myśli, że coś o niej teraz wspomnę, że na pewno coś wypomnę, więc na koniec tylko powiem, życie z tobą jest wyzwaniem, o twą miłość zabieganiem. Bardzo kocham cię, kochanie. Cześć. No dobrze, nominacje ode mnie to Krzysiek z kanału Jaskinia Geeka, Michu z kanału Aberracje oraz Ula Pedantula. Dzięki wielkie. Cześć.